Dzień dobry, pani burmistrz.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Moim państwa gościem tygodnia jest burmistrz miasta Lubawka, pani Ewa Kocemba. Pani burmistrz, naszą rozmowę rozpocząłbym od zadania pytania, czy uważa pani, aby nadawać znanym osobom honorowego obywatela miasta, gminy Lubawka?
Jest to temat, który już interesowałam się bliżej w tamtym roku, ale prace związane chociażby z wyborami i z nową kadencją na tyle zaprzątnęły mi mój czas, że nie zdążyłam tego dopracować do końca. Gmina Lubawka ma już historycznie wydane, nadawane takie honorowe obywatelstwo miasta i gminy Lubawka. To zostało zaprzestane chyba w 2001 roku, jak dobrze pamiętam, i należałoby to odświeżyć, należałoby to kontynuować, bo mamy sporo osób w naszej gminie zasłużonych dla tej gminy pracą społeczną, pracą taką administracyjną, czy pracą również w swoim zawodzie, wykonując swoje zadania w sposób taki promujący gminę. I chciałabym przygotować odpowiednie dokumenty do tego, żeby przedstawić Radzie Gminy propozycję ewentualnie zmian barw, bo tam to jest wszystko z lat 2001, sprzed 2001, więc należałoby przeanalizować, czy zmieniamy i co zmieniamy, i wtedy przystąpić do typowania rokrocznie jednego, dwóch czy trzech obywateli naszej gminy, którym przyznamy takie honorowe odznaczenie.
Nie są to duże przywileje, ale docenienie kogoś.
Nie zawsze i najczęściej pieniądze ani uposażenia nie są dobrym podziękowaniem za trud i pracę. Podziękowanie, uścisk dłoni czy nadanie właśnie takiego tytułowego, taki tytuł honorowy jest dużo więcej doceniany i jest dużo lepszą zapłatą za czas poświęcony dla naszej gminy.
25. Międzynarodowe Zawody w Kolarstwie Górskim mamy, pani burmistrz, za sobą. Jakbyśmy tak dwudniowe podsumowanie zrobili?
Jest to drugi rok, gdzie mamy dofinansowanie ze wspólnego projektu Wschodnie Karkonosze. Jedno wydarzenie kulturalne to jest Jarmark Tkaczy Śląskich, będziemy w tym roku realizować drugi raz. I jedno wydarzenie sportowe to jest MTB Lubawka. Włożyliśmy to do projektu jako kontynuacja odbywających się na terenie gminy właśnie zawodów kolarskich w kolarstwie górskim. I to jest ukoronowanie tego 25 otwarcia. Czy to będzie dalej? Ja w ogóle przy tej okazji chciałabym bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przez te 2 dni bardzo mocno się napracowali, żeby to wszystko było w takim należytym stanie, w jakim było. Niestety muszę powiedzieć, że współpraca gminy z Polskim Związkiem Kolarstwa układa się bardzo niedobrze i tego efekty było widać i w tamtym roku, i w tym roku, i 2 lata temu, i 3 lata temu. Dlatego pod rozwagę trzeba będzie dać analizę, czy jest podstawa do tego, żeby dalej to utrzymywać pod auspicjami Polskiego Związku Kolarstwa, czy robić to w dalszym ciągu tylko i wyłącznie na przykład, bo w tym roku dołączył się Szkolny Związek Sportowy do organizacji zawodów szkolnych w kolarstwie górskim i ta organizacja przyszła perfekcyjnie, rewelacyjnie, nie było żadnych uwag, zastrzeżeń co do punktacji, co do ocen, co do nagród. Natomiast PZKOL raz, że nam wprowadza inne wydarzenia tego typu na sąsiednich terenach, to nam odbiera potencjalnych zawodników na wydarzeniu. I mówię, no, tegoroczne zakończenie tego 25 wydania byłoby perfekcyjnie zrobione, bo dyrektor z całą załogą postarał się o takie atrakcyjne, równoległe wydarzenia, które naprawdę można było spędzić mile czas od rana do wieczora, bo był i jarmark organizowany przez MOPS, były pokazy wyczynów rowerowych, był koncert naszej rockowej. Także naprawdę wokół tych zawodów bardzo dużo się działo i tutaj bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz wszystkim pracownikom i wszystkim społecznym osobom, które pomagały przy organizowaniu tego wydarzenia dwudniowego. Dalsza kontynuacja będzie w dużej mierze zależała od oceny właśnie tegorocznych wydarzeń i informacji, czy dalej kontynuujemy te zawody, czy zmieniamy formułę bez udziału Polskiego Związku Kolarstwa.
Republika Czeska, Ministerstwo Rozwoju Regionalnego przyznało gminie Lubawka dofinansowanie w pełnej kwocie maksymalnej 1 188 000 euro.
Pani burmistrz,
Mamy rok 2019 i mamy pełną kwotę, o którą wnioskowaliśmy w 2016. To, panie redaktorze i państwo, pokazuje czas i pracę, którą należy włożyć, żeby zrealizować projekt unijny. Pieniądze unijne są bardzo dobre, bo procent refinansowania jest to około 85%, natomiast wkład pracy, którą trzeba włożyć w środki, w zdobycie środków unijnych, w wydanie środków unijnych i a jeszcze lepiej w rozliczeniu tych środków unijnych, jest naprawdę mega, mega przedsięwzięciem. Ja czasem słyszę, że no Unia daje. Unia daje rzeczywiście, ale Unia daje nie za darmo, nie dla wszystkich, tylko o te pieniądze one muszą być przygotowane perfekcyjnie.
trzeba walczyć.
Tak, trzeba walczyć. Ja przypomnę, że Bukówkę, bo to mamy z tych pieniędzy realizujemy Bukówkę. Bukówka jest przygotowana od 2015 roku. Była najpierw faza dokumentacji, faza uzyskiwania zgód od wszystkich właścicieli terenu wokół zbiornika Bukówka, bo gmina tam nie miała ani jednego kawałeczka ziemi własnej, żeby cokolwiek tam zrobić. A cały czas były informacje do gminy, że gmina nic nie robi w sensie Bukówki. Są tam dzikie plażowania, brud naokoło bez konsekwencji, kto to ma posprzątać teoretycznie właściciel, czyli dotychczasowi właściciele powinni to robić. Nie do końca się z tego wywiązywali, dlatego chętnie oddali gminie w użyczeniu ten teren po to, żeby to zagospodarować. W tym roku realizujemy dalszą część tej inwestycji. W przyszłym roku chcemy to zakończyć, żeby zamknąć temat inwestycji. Ona była podzielona na 3 lata z uwagi właśnie na to, że żeśmy czekali na uzupełnienie tego wniosku, bo ja przypomnę, to nie było tak, że gmina Lubawka tylko dlatego, że napisała, dostała ten wniosek. Ten wniosek był napisany bardzo dobrze, z wymogami, które trzeba będzie realizować, ale myśmy byli spośród, w pierwszej wersji byliśmy jednym spośród 117 chętnych do tych pieniędzy, do tych 20 milionów, które były tylko w tej alokacji zapewnione. W drugiej, po wstępnej weryfikacji zostaliśmy jednym z 77 kandydatów do 20 milionów euro. I na końcu okazało się, że jesteśmy w dziesiątce tych szczęśliwców, którzy dostali środki. Natomiast byliśmy na ostatnim miejscu, gdzie w pierwszej wersji zostało nam przyznane 600 tysięcy euro, na 1 200 000 prawie. I ja wtedy wszystkim mówiłam, że mamy Przyrzeczenia, że dopełnimy do tej całej kwoty, dopełnią nam władze zarządzające tymi projektami właśnie z Europejskiego Funduszu Współpracy Terytorialnej. I takowe zobowiązanie zostało właśnie teraz zakończone, czyli nie mijałam się z prawdą, albo wręcz nie kłamałam, bo miałam takie przyrzeczenie. Taka była umowa dżentelmeńska, że gmina Lubawka dostanie całość tej kwoty.